To była najbardziej zwariowana sobota od miesięcy, a może nawet od lat. Kiedy wszyscy skupiali się na Red Bullu i problemach Mercedesa, kolejne pierwsze pole startowe wyrwał dla siebie Charles Leclerc, przyczaił się za tylnym skrzydłem samochodu Lewisa Hamiltona i zaatakował w momencie, kiedy rywale się po prostu tego nie spodziewali. Tych ciekawych historii dzisiaj było bardzo wiele i właśnie o nich chciałbym Wam teraz opowiedzieć, dlatego tradycyjnie polecam nie oddalać się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest sobota, piątego czerwca, Daniel Biały, Echa Padoku. To była sobota, to były emocje, których wszyscy sobie życzymy. Takiego ścigania chcemy, blisko, ciasno, na limicie z błędami. I to dopiero początek tego weekendu, to się jeszcze nie kończy. Tych emocji przed nami bardzo dużo. Tych emocji dzisiaj nie krył Max Verstappen, któremu kolejny raz to wszystko gdzieś uciekło. Miał najszybszy samochód, miał ogromną szansę na pojechanie jeszcze szybszego kółka. Christian Horner nawiązywał do tych purpurowych czasów pierwszego, drugiego sektora bez cienia aerodynamicznego. To były poprzednie kółka, to nie było to ostatnie, czy ta ostatnia próba, o tym mówił też inżynier wyścigowy Maxa Verstappena. No i kiedy w końcu miał w odpowiedniej odległości przed sobą Fernando Alonso, mógł skorzystać z tego cienia. To wszystko zostało przerwane tą czerwoną flagą. Max niesamowicie sfrustrowany, ale szansa dla niego na pewno pojawi się jutro. To jeszcze nie koniec marzeń o kolejnym zwycięstwie dla Red Bulla. Sfrustrowany był też Sergio Perez, który obok Maxa miał nadzieję na to, że ustawi się w tej pierwszej linii. Dużo zabrakło do tego, żeby ustawić się w tej pierwszej linii. Perez też miał pecha, ale Perez nie podchodzi do tego tak zero-jedynkowo jak Max Verstappen. Nie ma w niej aż tak dużej, nie ma w nim aż tak dużej frustracji, bo on docenia tą ogromną zmianę, jaką poczuł w samochodzie pomiędzy tym, co było do tej pory, a tym, co jest teraz. Perez przyznaje, że zrozumiał w końcu ten samochód, przynajmniej tak mu się wydaje, i potrafi z niego zrobić dobry użytek. Perez na pewno wie, na pewno czuje, że jutro kluczem do dobrego wyniku będą opony, a to jest obszar, w którym meksykański kierowca czuje się naprawdę dobrze, ma swoje zaklęcia, którymi potrafi działać na tą czarną materię Pirelli. Frustracja w Red Bullu może być o tyle większa, że Mercedes miał ogromne kłopoty w ten weekend i wydawało się, że Red Bull może powiększyć swoją przewagę w obu klasyfikacjach, natomiast Mercedes ponownie to zrobił. Mercedes ponownie pokazał swoją niesamowitą siłę. Toto Wolff powiedział, że praca wykonana w nocy z piątku na sobotę w Brackley, w Brixworth zaowocowała takim specjalnym programem, taką checklistą, która została wykonana w trakcie tego sobotniego treningu i to właśnie te prace pozwoliły znaleźć odpowiedzi na wiele kluczowych pytań. Te prace doprowadziły do zmian w samochodach i te zmiany przebiegały dwutorowo.
Valtteri Bottas zdecydował się pojechać w tę kwalifikację z nieco większym dociskiem, nieco większe tylne skrzydło z podwójnym poparcie, podparciem w jego samochodzie. To miała być jego decyzja, tak mówi Toto Wolff. Lewis Hamilton sięgnął po nieco niższy docisk w tylnej osi i to okazało się kluczem do dobrego wyniku, choć pomógł również nie kto inny jak Valtteri Bottas, który dał mu ten duży cień aerodynamiczny w tym przejeździe, który się liczył. Tutaj znowu Toto Wolff mówi, to był weekend, kiedy Valtteri Bottas musi słuchać Lewisa Hamiltona, to Lewis ma wybór, czy będzie z przodu, czy będzie z tyłu. Wybrał oczywiście położenie z tyłu, za tylnym skrzydłem samochodu Valtteriego Bottasa. Biorąc pod uwagę to, co się dzieje ostatnio w Mercedesie, jest jakaś dziwna regularność i właściwość. Kiedy są problemy, zwykle zwycięstwo, zwycięsko z nich obronną ręką wychodzi właśnie Lewis Hamilton. Trzeba mieć nadzieję, że Valtteri Bottas ma mocną psychikę, bo od tego wszystkiego można się po prostu rozchorować. Inne warunki na torze, zupełnie inny tor, jeżeli chodzi o swoją, swoją specyfikę i ponownie na pierwszym polu startowym ustawi się Charles Leclerc i tym razem miejmy nadzieję, że z niego wystartuje. Mattia Binotto mówi krok po kroku idziemy w dobrym kierunku i to jest nawiązanie do tego materiału, który widzieliście w trakcie tygodnia. Zmartwychwstanie Ferrari. Ferrari rzeczywiście wraca do dobrej dyspozycji. Ten przypadek Leclerca dzisiaj pokazuje, że czasami trzeba być po prostu w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. Leclerc sam przyznał, nie pojechałem idealnego kółka. Leclerc przyznaje, nie mamy najszybszego samochodu ani w kwalifikacjach, ani na dystansie pełnego wyścigu. Tutaj obawa przed tym, co będzie jutro, ale mimo tego udało się to wszystko poskładać. Pomogły okoliczności, pomógł szczególnie Yuki Tsunoda. Przy trzystu czterdziestu zobaczyłem dym, uderzyłem w hamulce, a potem zobaczyłem go i musiałem zareagować. Znowu mam taką sytuację. Do zakrętu numer dwa byłem minus dwie dziesiąte sekundy. Tak swoją przygodę w tej trzeciej części kwalifikacji podsumował Carlos Sainz. No, Sainz miał ponownie pecha, z drugiej strony biorąc pod uwagę, jak mogła się skończyć ta sytuacja z Tsunodą, który gdzieś tam jeszcze tkwił w bandzie, można też mówić o odrobinie szczęścia. Sainz na pewno wie, że miał samochód z dużym potencjałem, ponownie widzi swojego partnera z zespołu na tym pierwszym polu startowym, ale Sainz jutro może mieć też swoje pięć minut, będzie miał coś do powiedzenia, bo ta pozycja startowa wcale nie jest taka zła. Swój pomysł na kwalifikację miał zespół Alfa Tauri, za co chylę czoła, bo oni zdecydowali się w Q trzy wyjechać w tym czasie, kiedy wszyscy zjechali do garażu. Na początku tego pociągu ustawił się Yuki Tsunoda, tutaj słowa pochwały, że awansował do Q trzy, zanim Pierre Gasly. Osobiście spodziewałem się czegoś więcej, ale czwarta pozycja na starcie jutrzejszego wyścigu to jest jeden z najlepszych wyścigów w historii tego zespołu.
Pierre Gasly podkreśla, walczyliśmy o pierwsze pole startowe i jak równy z równym z tymi dużymi chłopcami, z którymi na co dzień nie mamy tak naprawdę możliwości takiej równej walki. Alfa Tauri przed jutrzejszym wyścigiem staje naprawdę przed szansą na duże punkty, a może nawet na kolejne podium. Mówię to z pełną odpowiedzialnością. Ten samochód w trybie wyścigowym również spisywał się naprawdę bardzo dobrze. Tsunoda był dziś tym, który popsuł humory wielu kierowcom, ale nie stracił dobrego samopoczucia, przynajmniej na to wskazują wywiady po kwalifikacjach. Tsunoda wskazuje na to, że wykonał się duży postęp, duży progres po tych gorszych momentach. Do Q trzy było bardzo dobrze i ten błąd, tak jak powiedziałem, humoru mu nie zepsuł. Jutro również startując z tej pierwszej dziesiątki Tsunoda ma szansę na to, żeby wywalczyć kolejne punkty. Kolejna wysoka pozycja na końcu kwalifikacji Lando Norrisa, no ale tym razem pojawił się błąd, brak odpowiedniej decyzji w odpowiednim momencie. Tutaj sędziowie postanowili przyznać mu karę, wzięli pod uwagę te okoliczności łagodzące, czyli krótki czas na podjęcie decyzji, ale to wystarczyło tylko do zmiany wysokości kary z pięciu miejsc na starcie, cofnięcia kierowcy. Zdecydowano się na karę cofnięcia tylko albo aż o trzy pola. Mimo tego Norris też, startując z pierwszej dziesiątki, ma jutro szansę na to, żeby powalczyć o duże punkty. Tej walki jutro na pewno będzie bardzo dużo. Jutro na pewno te bandy, które dzisiaj przyciągały kierowców, nie stracą swojej mocy. Pod wrażeniem tych wyczynów kierowców, którzy dali się skusić tym bandom, nie był Fernando Alonso dzisiaj również w pierwszej dziesiątce. Alonso w ten weekend też czuł się dobrze w samochodzie Alpine. Alonso mówi, ci panowie nie ryzykowaliby tak dużo, gdyby wiedzieli, że ewentualna kraksa w kwalifikacjach będzie oznaczała konieczność startu z, z tyłu stawki czy z alei serwisowej. Oni podejmują takie ryzyko, bo mają świadomość, że po pierwszym dobrym kółku, które gdzieś ich tam wysoko stawia, można pojechać szybciej, można nawet uszkodzić samochód, potem będzie szansa na to, żeby go odbudować. My takiej szansy, Fernando Alonso mówi o kierowcach, którzy dowiozą samochód w jednym kawałku do mety, nie mamy. Nasze samochody lądują w parku zamkniętym i nawet śrubki nie wolno przekręcić. Jest w tym pewna logika, jest w tym pewna racja Fernando Alonso. Po poprzednim weekendzie mówiłem, że ta sytuacja z Charlesem Leclerciem to nie jest chyba powód do jakichś drastycznych zmian, ale tych problemów dzisiaj było bardzo dużo. Warto może przemyśleć jednak ten temat jeszcze raz. Mówiłem o tej sile przyciągania band. Ona jutro też może być duża. Jutro duże znaczenie będą miały opony. Jutro przed nami ogromne emocje. To jest chyba najlepsza, najważniejsza wiadomość tego wydania magazynu Echa Padoku, że to dopiero początek, to dopiero zapowiedź emocji, które nas czekają jutro. Sam start wyścigu będzie niesamowicie ciekawy. Te długie proste, które otwierają możliwości wyprzedzania, różne pakiety, samochody zestrojone z dużym i małym dociskiem na proste, na zakręty. To wszystko może nam się świetnie tasować. Warunki będą niezwykle istotne. Wiatr na torze ma być bardzo duży. No i jeszcze pozostaje kwestia opon.
Różnie samochody traktują opony, różnie zużywają tą czarną materię Pirelli i jutro rozegrać to wszystko dobrze będzie naprawdę bardzo trudno. Komu się uda, ten jutro będzie cieszył się smakiem szampana. Jutro przed nami ogromne emocje, na które Was już dzisiaj zapraszam. A teraz dziękuję i życzę Wam spokojnego wieczoru.